Cześć wszystkim, z tej strony Afgan, witam was w kolejnym odcinku, w kolejnym filmiku na kanale FABRYKAKLUCZY.pl. Dzisiaj gramy w Dead Space 3 i jest to trzeci odcinek właśnie z tej gry. Jest to w tym momencie już bodajże ósma misja i jest to planeta Tau Volantis. W zasadzie w momencie, kiedy się rozbijamy, to już jest planeta Tau Volantis, bo wcześniej przez jakieś 3, bodajże 4 godziny pamiętamy się po jakichś statkach, także nie myślcie, że tak szybko się pojawicie na tej planecie, a większość gry właśnie na tym globie, na tym czymś się dzieje. Dobra, lecimy dalej, szukamy Eli. Nie wiem, czy mam napisy włączone, włączę wam właśnie je, żebyście wiedzieli, co tutaj się dzieje, bo nie wiem, czy będzie dobrze słychać. O, ale włączyłem. Och. Okej, już jest włączone. No i okej, nie mam w ogóle teraz podpowiedzi, nie mam zielonego pojęcia bladego, w którym kierunku powinienem iść, ale zakładam, że tam, gdzie się pali, bo im bliżej płomieni się znajduje, to wtedy jest mi bardziej ciepło. No i mam 37 stopni, tak powinienem mieć.
Stay near the fires.
Czy tu coś w tej skrzynce było? Jest jakaś amunicja. Czy ja mam robocika? W tamtą stronę. No dobra. Ten robocik to jest jedna z takich nowości w Dead Space'ie. Tu jest jeszcze skrzynka. Ja go zaraz rozstawię, o ile będzie taka możliwość i wam pokażę, o co chodzi. O ile będzie możliwość rozstawienia, mówię. No teraz tutaj się kamerka sama ustawiła na piękny widoczek, który w tym momencie się wyłoni. No i tam mamy, że się coś pali. Ale mi się robi coraz bardziej zimno, w tą stronę powinienem iść. No i jak zwykle standardowo coś próbuje się na mnie zwalić, zabić mnie próbuje. Nie można się dać No nie można się dać zabić, tak? Albo nastraszyć.
Ellie! Ellie, are you there? Damn it.
No okej, gdzieś w tym kierunku powinienem sobie iść. Gdzie ten robocik chce, żeby się rozstawić? W ogóle tutaj gdzieś są płomienie? Są. Jest coś się pali. Muszę się tutaj schować, a przynajmniej zbliżyć do tego. Bo mi temperatura ciała spada. Jak mi się zrobi zimno, to zamarznę i na kości się skończy. I się skończy zabawa.
Dziwne, teraz robocik robi w zasadzie za mapę. Myślałem, że gdzieś blisko tutaj chcę, żeby się rozstawić, ale widzę, że im dalej w las, tym więcej drzew i... O, jest, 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 jest. No i w tym momencie go sobie tutaj zostawiamy. On sobie tak będzie jeździł w kółko, tu coś poszuka. I w momencie, kiedy znajdziemy się przy benchu, żeby na przykład sobie zrobić jakąś dodatkową część do broni, dostaniemy pakiet dodatkowych części właśnie do tej broni, czy tam różne, nie wiem, już nawet nie pamiętam za bardzo, co tam jest. W każdym bądź razie on pomaga nam zbierać różne przedmioty. Eli, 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 jesteś tutaj, Eli? Nie, Eli, jesteś zakopana pod śniegiem w jakimś wraku, o matko boska, co ja teraz zrobię? A tu się coś się okaże? Czy to jest Eli? O, Eli nie ma pół głowy. Ale to nie jest Eli. Coś tu się rusza. Lepiej się stąd zabierać. Tutaj widzę, że jakieś audio message jakiś był, ale nie można tego odebrać. I tu kolejne piękne widoczki. No, piękne to one może nie są, bo tutaj widać tylko kamienie i trochę śniegu, ale zawsze coś jest. Zawsze to jakoś wygląda i jakoś się trzyma kupy. No dobra, ty, Isaac, biegnij, bo tu się zimno robi. Nie wiem jak wy, ale ja mam wrażenie, że Isaac w tej grze ma totalnego pecha. Jak go coś nie uderzy, to coś musi na niego spaść. Jak nie spadnie, to on gdzieś się w jakimś statkiem rozbije. Ciągle coś go próbuje zaatakować albo odgryźć mu głowę. Ten chłopak ma przez całe życie pecha. Jak on przeżył? Co to za życie? Mieć cały czas pecha. Mam jeszcze tylko jednego robocika. Te robociki uzupełniamy właśnie w benchu. W ogóle to powinienem mieć broń przy sobie. Otwieraj to, człowieku. Dobra, tutaj teraz trochę rozgrzejemy. Możemy zebrać trochę amunicji. Oczywiście mamy jakieś zwłoki, które możemy kopnąć. Coś tam chyba z nich wypadło nawet ciekawego, ale nie jestem w stanie wam powiedzieć co, bo nawet nie sprawdziłem, po prostu zebrałem. No i tu jakieś message możemy sobie puścić, posłuchać, co się dzieje i dowiedzieć paru jakichś ciekawostek z życia nekromorfów, ale mam nadzieję, że to nie jest wcale ciekawe, dlatego sobie stąd pójdę. Dobra, w którą to stronę? Na pewno nie w dół, bo pewnie spadnę i złamię sobie nogę, znając szczęście Isaaca. Kolejne skrzynki. Wchódź na drabinę, człowieku, i idziemy dalej.
Wieje tutaj masakrycznie w twarz człowiekowi, jak tu chodzić i biegać. Kolejna jakaś lokacja, kolejne pomieszczenie. Trzeba oczywiście otworzyć supermocą naszego bohatera. Trochę tu ciemno. Jest i generator. Coś tutaj sobie wchodzi chyba na górę. Może też i tak być. O, to jakieś świąteczne lampki w ogóle. Kwiatki, zdjęcia jakiejś kobiety i tak dalej. Dobra, o, jest i bench, ale nie wiem, czy zadziała. Nie wiem, czy moje robociki już w tym momencie coś zebrały. Ale zobaczymy. Nie, moje robociki jeszcze nic nie zebrały. Trzeba pamiętać, że one przez jakiś czas zbierają te części i dopiero po jakimś czasie one są tu dostępne. Dobra, jedziemy windą w dół. Jak na razie zero nekromorfów na horyzoncie. Ale znając tą produkcję, to pewnie za chwilę to się zmieni. I coś będzie próbowało odgryźć mi głowę. Bo ta gra słynie z takich momentów, że przez duży, duży czas, duży okres czasu, kiedy gramy, nic się nie dzieje. A jak już zacznie, to człowiek nie wie, co ma ze sobą biedny zrobić. Coś mi tu spadło prawie. Matko przenajświętsza, co tu się dzieje? Oj, coś tu się rusza. Ja tam nie idę, boję się, idę tędy. A tam nic nie ma. Tak w ogóle to pewnie nie musiałem iść, ale nie wiem dlaczego jakoś mnie coś zmusiło, coś mnie drgnęło i postanowiłem w tą stronę pójść. Może coś tu ciekawego znajdę. Skarpetki czyjeś znalazłem, to już widzę. Widzę generator jakoś. Aj, za dużo miejsca mam w ekwipunku. Co wy... Ojej, ile ja mam życia. Jak tu się poruszać? Dobra. Drop. Drop. Nie ten guzik oczywiście w moim wykonaniu. Dobra, zebrałem rzecz.
Tu jakiś wachlarz, tu coś się wala, tu skarpetki. Tu mały medipack, który przed chwilą wyrzuciłem. Dobra, idziemy tam dalej, co się ruszało. Pewnie będzie za chwilę próbowało odgryźć mi głowę. Ale ja się tym faktem nie będę za bardzo martwił, bo Isaac już nieraz tą głowę stracił. Przeze mnie, grając pierwszą część i drugą. Nieraz człowiek zginął, więc on już jest do tego przystosowany. On już wie, jak już w takich sytuacjach się zachowywać. No i idą. Moi koledzy. Siema! Moi. Do widzenia. Jeszcze tam ktoś idzie, widzę. Fruń daleko! Pozdrów moją żonę. Jeszcze jakbym miał żonę, ale możesz ją pozdrowić. Tak trochę mi nie wyszło. <laughs> Dobra, tam nie wejdę. W tą stronę zakładam, że muszę iść. Widzę jakiś bunkier. Ojej, to jest ten koleś, który tak pluje kwasem na ludzi. On za bardzo nie mył zębów. Ale to już nie moja wina. Ten tu się w ogóle zemdlał. Już bez głowy mnie zaatakował. Wiedział, że nie będzie mu przydatna. Tu mi się temperatura powoli kończy. Więc trzeba się rozgrzać.
Welcome to Aloha Station. Just a friendly reminder from HQ.
Oczywiście bez podtekstów, że trzeba się rozgrzać.
Ration card stamped after every meal. We don't want anyone going hungry out there. And now, a little something to warm you up.
Dobra, co teraz? Zakładam, że będę musiał tędy wyjść, ale tu jest jeszcze amunicja, więc sobie zbiorę. I lecimy dalej. Kolejne pustkowia, kolejny śnieg. Idzie znowu jakiś mój kolega, o, już go nie ma. Lubię tą broń, nie wiem jak wy, ale te igły, nie wiem co to są. Jakieś strzały, groty, nie mam pojęcia. Są bardzo dobre na te nekromorfy. Zresztą sami widzicie, co ja będę reklamował tą broń. Wystarczy ją sobie zafundować. Kurczę, w którą stronę ja powinienem iść? Zakładam, że za tymi flarami, ale tu nic nie widzę. Oj, dobra, coś idzie, to znaczy, że idę w dobrym kierunku. No wyszłoby już, a nie czeka na mnie. Wow, co to było? <laughs> Ale pofrunął daleko, jeszcze mi jakiś kwas ciągle żre. Denerwuje mnie ten nekromorf plujący tym kwasem. Jest to tak denerwujące, tak spowalnia człowieka. Znowu coś się pałęta. No chodź, no chodź, kici, kici, miał, miał.
I kolejny. Pamiętajcie, że ich można kopać jeszcze i zazwyczaj coś z nich wtedy wylatuje. Jest to bardzo miłe, przyjemne dla oka zajęcie. Zaraz mi odgryzą głowę i się skończy. Dobra, muszę się stąd ruszyć, bo to niedobra pozycja jest. Do widzenia. I tobie też. Dobra, muszę się ruszać, bo mi 20 stopni Celsjusza zostały. W zasadzie za chwilę zamarznę. 20 stopni Celsjusza to nie jest zbyt dużo. Wow! Znaleźliśmy jakiegoś gościa, który jest lekko zamarznięty.
Well, I'll be damned.
Da się to przegonić? Nie chciałbym wam spoilerować.
For a research facility up the
No nic. Ale to chyba nic zbyt dużo wam nie zdradzi z fabuły.
found snow.
Także cieszcie się.
But there weren't enough to go around, so I decided to stay behind.
Dobra, teraz chyba tu się szło tędy i tu był właśnie generator.
The elevator shop.
Śrubka i bench.
Around down there.
Zajrzyjmy do bencha, bo ja chcę tego robocika mojego. Jest, robocik właśnie coś znalazł ciekawego. Jak widzicie, trochę mi tych rzeczy przybyło. I już w tym momencie powinienem mieć chyba dwa. O, zaczynamy chapter 9. Jak widzicie, mam dwa robociki, także dwa robociki na dany teren. Coś gdzieś idzie. Znowu, ten nekromorf jest denerwujący. Ale jego nieraz spotkacie w tej grze. To mogę wam zagwarantować w 100%. Że nieraz będziecie musieli na niego patrzeć. Czy ta winda zadziała, czy nie zadziała. In progress, proszę czekać. No to czekamy. Ciekawe, czy będzie taka fajna muzyczka, jak to zazwyczaj w windach jest.
This is Private Sam Ackerman, 40.
Oj, chyba nie ma.
I told them not to eat the infected.
Ale za to ktoś coś do mnie mówi.
Then they started changing.
Ale nie będę się przejmował, bo ja nie słucham tych ludzi, co do mnie gadają, a jak już słucham, to zazwyczaj robię coś innego.
Seven built right away.
Patrz punkt Crysis, pierwsza część <laughs> Crysisa.
Signaled the elevator. God rest their souls.
No i okej, otworzyło się i teraz tu nie przejdę, tu są drzwi. Dobry? Ty mała wredna mendo uciekłaś. Ciekawe, co on tam w tych półkach miał. Tam nic nie ma, jakieś zdjęcia są. Może to mąka? Nie mam zielonego pojęcia. W każdym bądź razie nie wygląda za bardzo zachęcająco. Wow, coś tu się ruszało. Kolejne skrzynki. Tutaj chyba goście w kokonach. Nie wiem, co oni robili. Za ciemno. Nie podoba mi się, nie idę tam. Nie no dobra, idę. <laughs> Ale mówiłem, że za ciemno. No hej, ja się tak nie będę bawił.
Co tu się dzieje? Ty zostaw moją głowę, człowieku. Teraz albo będziemy dobrze wciskali E, albo zobaczymy bardzo <laughs> bardzo piękne wykończenie. Czy ktoś jeszcze na sali chce dostać? Co? Jest jeszcze ktoś? No jeszcze ktoś? No, i tak ma być. Dobra, nie wiem, dużo życia mam, amunicji też mam sporo, nie chcę mi się za bardzo tych rzeczy zbierać, więc zobaczymy tylko, co w tych szafkach przede mną poukrywali. A z tego co widzę, to chyba raczej nic ciekawego nie ma. Wejdźmy sobie jeszcze przez te drzwi. No, tu też zbyt dużo nie widać. Możemy posłuchać audio, rozwalić skrzynkę i otworzyć kolejne drzwi. O Jezus, kolejny frajer.
There may be a way around them by throwing some small objects.
Oni tam są, oni tam są za tymi drzwiami. Nie chcę otwierać, ale muszę. Czemu ja tych strzał nie używam? One są lepsze na te potworki, o. Bach, bach. Kolejny jeszcze jeden przybity. No otwórz się. Jeszcze jeden. Spadaj mi stąd. Coś mi spadło na głowę. Czy coś jeszcze? Jejuniu. To chyba już. Miejmy nadzieję, że to chyba już. Pokopmy jeszcze zwłoki. I tym pięknym akcentem kopania, tych w ogóle powinienem bić, o. I tym pięknym akcentem, ach, jakim soczystym nawet wręcz, kończymy ten materiał z Dead Space'a trzeciego. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnych materiałach na kanale FABRYKAKLUCZY.pl Afgan. Na razie.